Witam serdecznie w grze Ship Graveyard Simulator dwa. Ja jestem Seed, a to jest jakże piękna i okazała Caroline, a w zasadzie tylko jej część. No i kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy wyciągać jej serducho, a mianowicie ten właśnie oto silniczek, więc mamy tutaj przed sobą mm, nie lada zadanie, bo czeka nas sporo yy, demolki tutaj, sporo rozbiórki. Mm, zacząć będziemy musieli jednak od tego wyższego jeszcze pokładu, więc nie ma na co czekać, moi kochani. Yy, młoty w dłoń i jedziemy koksem. Yy, rozpierduchy tutaj będzie co niemiara. Yy, w zasadzie tak myślę, że można by już tu na grubo polecieć i walić wszystko już, co się da. Tak spadnie piętro niżej. Później tam następny. No, myślę, że tak. Yy, tutaj nie mamy się co za dużo szczypać. Yy, tylko będziemy próbowali położyć już yy, całą tą górę. To by nam później pozostało tylko zbieractwo. Jeszcze leży trochę takich pierdół, co mogą gdzieś tam nam coś y, zasłaniać. Ale z tym sobie y, też poradzimy, no, no kto jak nie my, nie? Tutaj ten silnik to w sumie jest y, bardzo ważny dla nas element, bo tam jest to złoto, jak pamiętacie, a tylko w ten sposób zaliczymy trzeci y, kontrakt. Cała reszta to już jest tam mały Miki, ale kontrakty to dosyć, dosyć ważne. Chociaż w sumie z drugiej strony, czy jest naprawdę taki duży hajs z tych kontraktów, no to nie wiem, przynajmniej nie na razie. Może na tych y, większych statkach to tak, ale... No i teraz nie wyrzucę, czy wyrzucę? No nie wyrzucę. No kurde, no nie to żeś mi wziął, ty ciulu jeden. No i teraz co? Skąd ja będę mógł to wyrzucić? Chyba znikąd. Yy, za chwilę stracimy drugą paczkę. Dobra, no będę musiał y, tam się przejść niestety. A no szkoda, szkoda. Y, trudno. No patrz, jeszcze że chcę spadł.
Tu nie przejdę, czekajcie. A tutaj z tej strony dam radę to zabrać? Nie dam. No, prześwitywało coś, ale... No. Kurde no. Dobra, jeszcze raz. Pyk. I zabierzemy już to też. Robimy tak. Wywalę tą ścianę. O, już coś tam się sypie. To złe narzędzie, dobre narzędzie. Gadaj mi tu głupot. I tak nie wyrzucę chyba. No nie wyrzucę. Kurde. Dobra, wytniemy to. No i dobra. I teraz możemy sobie yy, wyrzucać. No, bo to już nam wszystko spadło. O, żeś ty, panie. Tutaj wszystko wyczyszczone? No tak nie do końca. Okej. A to już przy okazji, jak są widoczne, to, to też możemy sobie lutnąć. Coś tu podnieść? Tak, można. Okej. Yy, tutaj mamy następne. Zobaczymy też przy okazji, moi drodzy, czy te drzwi nam spadną. Yy, w prologu, nie wiem czy pamiętacie, kto oglądał, może pamięta. Yy, mimo zniszczenia futryny wszystkiego, drzwi wisiały w powietrzu magicznym cudem. Zobaczymy, czy tutaj się ten błąd powtórzy, czy jednak twórcy go wyeliminowali.
Dobra, spoko, tu jest czysto. Myślę, że chyba wszystko tutaj na tym poziomie. Nic tutaj przynajmniej więcej na razie nie widzę. W takim razie zejdziemy sobie piętro niżej. No dalej. No, w miarę sprawnie idzie. Więc tak sądzę, że wydobycie tego silnika nie powinno być jakoś bardzo skomplikowane. Silnik w razie czego mamy już odcięty, więc teoretycznie yy, nie powinien nam wybuchnąć. Podłogi pod silnikiem rozwalać też na razie nie będziemy, więc wszystko wskazuje na to, że powinien być wydobyty w całości, nie? Bez yy, strat. No to zbliżamy się, słuchajcie, ku końcowi. Tutaj nie widzę żadnych konektorów, powinno to się obalić. Yy, tutaj, czy... O, tu ja jeden nam został. Taki sobie jajcarz w narożniku. No dobra, to tutaj też od razu.
Dobra. Yy, wszystko, tak? Wszystko, dobra, mamy to czysto. Yy, tu mamy czysto, tu nam nic nie zostało. No to w takim razie idziemy sobie jeszcze niżej. A to już przy okazji też lutniemy. Yy. Aha, nie, to poczekajcie w sumie, bo teoretycznie to by nam wystarczyło tamto tylko teraz obalić i silnik powinien być yy, dostępny. Także yy, to powiem kabum. Ojobongo! Że tak powiem bailando, nie? Jest fajnie. Mamy to główne nasze serducho tutaj wyjęte. Jest super, jest super. Bardzo mnie to cieszy, moi kochani. Widzę, że te rozbiórki idą nam coraz sprawniej. No, y, dobra, chciałbym zejść. Jakbyśmy się postarali yy, tak naprawdę się wziąć do roboty, no to myślę, że taki stateczek yy, gdzieś koło może półtorej godzinki jesteśmy w stanie rozebrać w całości. No chociaż w sumie niekoniecznie. Hmm. Półtorej godziny może trochę za, za krótki czas. No właśnie, nie trafiłem znowu. Oś ty! Ale jest pięknie, słuchajcie. Kontrakty ogarnięte, więc to jest y, podstawa nasza jest zrobiona. Cała reszta to już teraz tylko tu piractwo złomu i rozcięcie później tych burt, i tak dalej. Transport, sortownia. No i zakup kolejnego wraku. O kurde, bo cię zara, Bolek, klepnę bucho. Dobra, mamy to.
No cię, no. Ale i tak już w sumie sto czterdzieści kilo możemy targać, więc jest nie najgorzej. No ale jak widać, to i tak, i tak yy, szybko nam się te łapki zapełniają. Trochę tu sobie uprzątniemy, żeby nie było bałaganu w kolejnym odcinku. I pojedziemy sobie odebrać kontrakty. Zobaczymy, ile na tym zarobimy. Młot, znaczy schemat młota kosztuje sto dwadzieścia dolców. Nie wiem, czy akurat tyle kasy uzbieramy z tych kontraktów, żeby kupić schemat i jeszcze ulepszyć, ulepszyć młot. No podnieś. No dobra, myślę, że tak w miarę... No tu jeszcze jest spory bałagan. No to może jeszcze troszeczkę tam się zbierze. Sądzę, że to wystarczy do reszty konektorów. Chyba byśmy doszli sobie już od dołu. Coś tutaj jeszcze na ścianach. Dobra, chodźcie, to zaraz przy okazji czujemy. To by tak może pustych przebiegów nie robić, o. Tak jak już biegniemy ze złomem, to przy okazji parę strzałów zaraz.
No dobra, to już połowę pokładu mamy rozbitą. Mm, tam jeszcze jest tego bałaganu trochę, to trzeba by to zebrać. No ja cię kręcę. Bo żeby było to gdzieś tu y, przerzucić, to byśmy sobie koło ciężarówki nawet rzucili i później pozbierali, ale no nie bardzo jest jak. Yy, bo są jeszcze ściany, no. Karwasz twarz! Zrobimy sobie miejsce i będziemy z góry rzucać. I o tamtej skrzynce, co leży na glebie, też trzeba pamiętać. To sobie ją na ciężaróweczkę wrzucimy za chwilę. No i dobra, zbieramy.
No dobra, pomału zbliżamy się do fajrantu. Jeszcze tam co nieco to z grubsza. O, jakieś gabaryty większe. O. Trafiony, zatopiony. Dobra, udało się. Dobra. Lecimy po kasę z kontraktów. Zobaczymy, ile zarobimy. I czy uda się ulepszyć ten młot. Chyba że no może ewentualnie szlifierkę? Jak nie młot, to szlifierkę, bo też jest dosyć cięcia teraz tu. Zwłaszcza przy tych silnikach i generatorach, innych agregatach. No to jednak te konektory trzeba odciąć. Yy, dobra, to jest ten nasz statek. Kontrakty. To mamy czterdzieści dolarów. Fajnie. To mamy pięćdziesiąt. Tyk. Yy, kurde, tu. A tu mamy stówkę. No to jest... No ja cię kręcę, co ja robię? No tu. Pani Saxon. No, odbieramy. Elegancko! dwieście czterdzieści sześć dolarów. To ja w takim razie biegnę po schemat i ulepszamy sobie młot.
Hello, क्या आप टूल्स खरीदना चाहते हैं?
Yy, młot poziom piąty będziemy mieli w takim razie. Ej, jeszcze, jeszcze nam starczy, ale nie, poczekajcie, bo jak tu kupię schemat, to nie starczy kasy na zamówienie tutaj narzędzia.
नमस्ते।
Namaste. Yy, młot poziom piąty prosimy. Zamów. Okej.
फिर मिलते हैं my friend.
No i pięknie, moi drodzy. Młot poziom piąty. Yy, mamy ulepszony. Serducho naszej Karoliny wyjęte, zezłomowane, kontrakty odebrane. Także wydaje mi się, że piękny dzień za nami. Serdecznie Wam dziękuję za obecność. Oczywiście oglądajcie kolejne odcinki z gry Ship Graveyard Simulator dwa. Zostawcie jakąś łapkę, komentarz. Kto nie subskrybuje, kliknijcie subskrybuj, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej hej!